Z Ewangelii według Świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich, imieniem Kleofas, odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: Cóż takiego? Odpowiedzieli mu: To, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: Zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: Czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zebrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba.
Moi drodzy, w tej oktawie Wielkiej Nocy, w środę, razem z uczniami Pana Jezusa, dzień zmartwychwstania, idziemy do Emaus, wsi oddalonej od Jerozolimy jakieś sześćdziesiąt stadiów, czyli dwanaście kilometrów. Schodzą z góry, na której jest zbudowana Jerozolima, idą powoli, wręcz wleką się, zatrzymują, rozmawiają z jakimś nieznajomym. I znają wiadomość o tym, że grób jest pusty, wiedzą, że kobietom objawili się jacyś aniołowie, którzy zapewniają, że Pan Jezus żyje, a jednak nawet gdy widzą Pana Jezusa, który z nimi rozmawia, przypisują mu, że chyba jest jedyny, który nie wie, co się wtedy tam wydarzyło. Jakże musiał być Pan Jezus odmieniony, jakże Jego ciało było zupełnie niepodobne do tego ciała zmasakrowanego na krzyżu, skoro patrząc na Pana Jezusa, słuchając Go, w ogóle Go nie poznali. Jego, ich oczy były patrzące, no podobny, ale na pewno to nie On. Byli uprzedzeni. W sercu mieli jakieś rozczarowanie. Rozczarowali się Bogiem, rozczarowali się Panem Jezusem. I te rozczarowania wypowiadają szczerze. Myśmy się spodziewali. Diabeł wykorzystuje rozczarowanie Bogiem, aby człowiek schodził w dół, aby wchodził w depresję, aby się oddalał od świątyni. Jednak Bóg nie zostawia człowieka samego. Jeżeli człowiek pozwoli się poprowadzić przez Słowo Boże, a Pan Jezus wyjaśniał im wszystkie pisma i Mojżesza i proroków, co wszystko dotyczyło i zapowiadało właśnie męczeństwo Pana Jezusa, gdzie na przykład Izajasz przepowiadał w czterech pieśniach o cierpiącym słudze Jahwe, że on został przebity za nasze winy, spadła na niego chłosta zbawienna dla nas. Myśmy go za skazańca uznali, a w jego ranach jest nasze zdrowie. To wszystko już opisywał Izajasz, tylko trzeba czytać, trzeba wejść w tajemnicę zapowiedzi przyjścia Pana Jezusa. I my dzisiaj, kiedy czytamy tę Ewangelię o uczniach do Emaus, znamy imię Kleofasa, Kleopatros dokładnie greckie słowo, które oznacza chwała, Kleo, Kleos znaczy chwała, ale kogo? Ojca, Patros. Ojciec może się nim pochwalić. I my jesteśmy takim dzieckiem Bożym, które Bóg chce, żebyśmy tak żyli, aby Bóg mógł być uwielbiony. Sam Chrystus jest takim Synem Bożym, którym objawiła się najpełniej chwała Ojca. Chwała Boga Ojca, który przez zwycięstwo nad śmiercią, nad szatanem, nad wszystkimi naszymi grzechami objawił wielką moc, moc w swoim Synu.
I dzisiaj, kiedy patrzymy na drugiego ucznia, który nie ma imienia, możemy sobie przypisać swoje imię. My również idziemy z Panem Jezusem i zadajemy Panu Jezusowi pytania, On nam zadaje pytania, tworzymy pewną więź. Człowiek, który nie ma pytań, który nie zadaje Bogu pytań, nie będzie chciał z Nim być blisko. Natomiast kiedy zaczyna zadawać Mu pytania i być szczerym, nawet mówić, że Panie Boże, rozczarowałeś mnie, myśmy się spodziewali. Tylko czasem spodziewamy się zupełnie czegoś innego, niż Bóg chce, żebyśmy przyjęli. Prosimy o różne rzeczy, których Bóg wcale nie zaplanował dla nas. I dlatego później jesteśmy rozczarowani, że tego nie mamy. A może zainteresujmy się tymi rzeczami, które Bóg przygotował i przyjmijmy. Zauważmy w pierwszym czytaniu Piotr mówi do tego od urodzenia chromego, który się spodziewał, że dostanie jakieś pieniądze. On prosił o pieniądze, a Piotr mówi, no nie mam ani srebra, ani złota, ale to, co mam, daję ci w imię Jezusa Chrystusa. Wstań, chodź, coś więcej mam dla ciebie niż tylko jakieś marne grosze. I my często się spodziewamy rzeczy, które są marnymi groszami, ale Bóg przygotował coś piękniejszego. Powstanie. Do tego, żeby uwielbiać Boga. I ci apostołowie, to znaczy oni nie byli apostołami, tylko uczniami, apostołowie zostali w Jerozolimie, dopiero później wrócą do apostołów, ale zauważmy, że kiedy oni rozmawiają z Panem Jezusem, choć go jeszcze nie rozpoznają, to ich serca są rozpalone. Tak rozpalają się tą obecnością Chrystusa, że koniecznie chcą, żeby dalej ta obecność trwała. I Pan Jezus mówi, że chce iść dalej, ale oni go przymusili. Zostań z nami, bo ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił, zostań z nami. To jest bardzo piękna modlitwa. Zostań z nami. Zaprosić do swojego domu Chrystusa. Poprosić Go, żeby został, żeby nie odchodził, żeby w tych wątpliwościach, w tych smutkach był z nami. To jest piękna modlitwa. Zostań z nami. I co się dzieje, kiedy oni zaprosili Pana Jezusa do swojego domu? Pan Jezus wziął chleb, odmówił dziękczynienie, łamał i dawał im. Poznali Go przy Eucharystii, przy mszy, podczas mszy świętej. I kiedy Go wreszcie poznali, przestali Go widzieć. Przestali Go widzieć. Ponieważ to poznanie Chrystusa zmartwychwstałego jest wtedy tu na ziemi pełne, kiedy zaczynamy Go widzieć wiarą. Nie przez oczy ciała, ale oczy serca. Pan Jezus jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata w każdej mszy świętej. I kiedy jesteśmy na mszy świętej i z wiarą patrzymy na Chrystusa, to już nie potrzebujemy widzieć Go oczyma. Potrzebujemy Go takim, jakim jest, jakim się zostawił.
Kiedyś tłumaczka takiego znachora, takiego bioenergoterapeuty Harrisa, który przyjeżdżał do Polski i tam nakładał ręce, leczył, ale nie chciał, żeby Najświętszy Sakrament w kościołach w tym czasie był, kiedy on tam to robił, no bo to magia, bo to są czary. Do swojej tłumaczki Marii Pieńkowskiej powiedział, że ty kochasz Pana Jezusa? Tak, kocham. Chciałabyś Go zobaczyć? No pewnie, chciałabym zobaczyć. To ja mogę sprawić, że zobaczysz Pana Jezusa. Tak się zdziwiła. Więc powiedział, usiądź tutaj na krześle, a ja położę na twojej głowie ręce i sprawię, że będziesz widziała Jezusa. No to usiadła i tak była na szczęście w stanie łaski uświęcającej i Duch Święty ją prowadził, więc dostała natchnienie, że to ona chce zobaczyć Pana Jezusa. Ale nie zapytała się, czy Pan Jezus chce się jej objawić. Bo przecież w Ewangeliach mamy, to inicjatywa pochodzi nie od apostołów, czy uczniów, czy kogokolwiek, że oni prosili, Panie Jezu, pokaż się nam, my chcemy Cię zobaczyć. Nie. On przychodził znienacka, niespodziewanie, wtedy, kiedy chciał. I wtedy zaczęła się modlić, Panie Jezu, ja nie wiem, czy Ty chcesz się mi pokazać. Jeżeli nie chcesz mi się pokazać, to mi się nie pokazuj. Ja chcę Cię widzieć w niebie. I tenże Harris po jakimś dłuższym czasie takiego działania nad jej głową przerwał i powiedział, czuję jakąś barierę, nie mogę się przebić. Duch Święty chroni nas. Ale też nie narażajmy naszych, naszego życia wiecznego na właśnie działanie magii, czarów. Przyjmujmy moc nie od jakichś znachorów, bioenergoterapeutów, tylko od właśnie samego Chrystusa Eucharystycznego. Oni dostali taką siłę i moc, że oni pod górę biegli w jednej godzinie. Już znaleźli się w Jerozolimie. Te dwanaście kilometrów pod górę przebiegli. Wcześniej wlekli się cały dzień powoli, bo byli smutni, a kiedy napełnieni zostali mocą Boga, radością ze spotkania z Chrystusem, mieli wielką siłę i moc. Ich rozczarowanie zamieniło się w nową nadzieję. Zobaczyli, że Boży plan nie runął w gruzach, wręcz przeciwnie, się wypełnił. Stał się zrealizowany, a oni są tego świadkami. Za ten, za to świadectwo gotowa, gotowi byli oddać życie i oddawali życie. To jest wielkie, mocne doświadczenie obecności Boga. Zauważmy, że kiedy szatan nakłaniał ludzi, całe społeczeństwo do tego, żeby odrzucić Boga, to robił małe kroczki. Gdybyśmy popatrzyli na szesnasty wiek, wystąpienie Marcina Lutra, to nie było wystąpienie przeciwko Bogu, chociaż przypisywał Bogu, że Bóg jest winny za stworzenie szatana, za, za to, że w zasadzie jest zło i tak naprawdę to On jest winny, że my grzeszymy, bo nie mamy takiej wolnej woli, to On sprawia, że grzech jest, więc W zasadzie Pan Jezus jest szatanem, to On musi nas zbawiać, uratować. A w zasadzie sakramenty są niepotrzebne, sakrament pokuty i pojednania, one nas rozczarowują, czy właśnie msza święta, taka w formie rzymskiej, to wszystko poodrzucał. I to był taki pierwszy krok rozczarowania ludzi, którzy chcieli właśnie to rozczarowanie zrealizować odrzuceniem sakramentów, które prowadzą do nieba. Drugi krok to już odrzucenie nie tyle instytucji Kościoła, co odrzucenie samego Boga, czyli rewolucja francuska. Odrzucanie wiary w Boga, jak to mówił Wolter, my się znamy, ale się już nie kłaniamy, i oddawanie mu czci, na rzecz oddawanie czci człowiekowi. Człowiek się rozczarował Bogiem, więc Boga trzeba oddalić, a w miejsce Boga wstawić człowieka. Realizacją tych pomysłów rewolucyjnych były pomysły rozczarowanego Bogiem Karola Marksa. Trzeba pamiętać, że Karol Marks miał dziadka rabina. Rabin miał syna, który przeszedł na luteranizm. W katedrze w Trewirze przyjął chrzest i on, a potem jego syn Karol. I Karol Marks stał się luteraninem, a potem stał się ateistą. Twierdził, że Bóg jest rozczarowujący. Rozczarował swój naród. Myśmy się spodziewali, że wyzwoli spod panowania okupantów, że będziemy mieli silne państwo, a tu co? Już prawie dwa tysiące lat rozproszenia diaspory. Bóg nie zajmuje się swoim ludem, jest tylko Panem, który chce, żeby jego poddani mieli, no, byli całkowicie mu poddani jako niewolnicy, więc ogłosił wolność od Boga. O ile Marcin Luter ogłaszał wolność od Kościoła i sakramentów, to już właśnie głosząc Karol Marks, że religia jest opium dla ludu, że trzeba wyzwolić ludzi spod panowania Boga. Realizacją jego idei były idee rewolucji bolszewickiej i te rewolucje można było podsycić właśnie na bazie rozczarowań. Ludzie biedni, często niewykształceni, smutni, rozczarowani Kościołem, rozczarowani Bogiem. Łatwo można było im pokazać wizję raju, szczęścia bez Boga, wbrew Bogu, wyzwalając się spod panowania różnych przykazań. W zasadzie rewolucja bolszewicka stała się takim zaproszeniem do życia bez przykazań. To jest zaprzeczenie wszystkich dziesięciu Bożych przykazań. Kiedy widzimy dzisiaj mutację tejże rewolucji, taki neomarksizm w formie rewolucji seksualnej i patrzymy na Różne propozycje związanych, związane z ideologią gender, związane z ideologią rozumienia nowych płci, tak zwany ruch L G B T Q. To wszystko można powiedzieć, że to jest jakiś znak współczesnego rozczarowania Bogiem. Myśmy się spodziewali, że Bóg będzie taki i taki i taki, a Bóg jest zupełnie inny. Dlaczego taki jest Bóg? Bo Bóg ma swój plan. Bóg nie realizuje naszych planów. Na szczęście. Bo gdyby realizował nasze plany, to by nie był Bogiem. Dlatego też dziękujmy Bogu, że Bóg ma właściwie najlepszy plan z możliwych i że chce nam go przedstawić i zrealizować w naszym życiu. Na tę drogę odkrywania Bożego planu, zapisaną również w Piśmie Świętym, na tę drogę spotkania z Chrystusem Eucharystycznym, aby przyjąć moc do wypełnienia Bożego planu, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.